Witam serdecznie. Dzięki uprzejmości sklepu GearBest mogę, a raczej mam okazję testować yy, gogle yy, podmarki GearBestu, czyli furibee. Yy, gogle model V R zero jeden. Yy, no i tak, gogle przychodzą zapakowane w takim oto pudełeczku. Nie za duże, nie za małe. Sam raz. Yy, I tak, no mamy tutaj od razu powiedziane yy, coś o tym, co tu mamy. Duo Antennas, yy, czyli wbudowane mamy Diversity, jak zresztą widać na obrazku. Yy, ekran przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala, do samego ekranu przejdę mm, w dalszej części. H D F P V Goggles, no, na to trzeba troszeczkę przymknąć oko. Yy, no i jaki mamy odbiornik, czyli pięć przecinek osiem gigaherca, czterdzieści kanałów yy, z obsługą Racebandu. Na odwrocie mamy obsługiwane kanały, jak ktoś był zainteresowany, zapraszam do popatrzenia w tym momencie. No, a my sobie zaraz zobaczymy, jak gogle same w sobie wyglądają i co dostajemy w zestawie. Tak więc, uno momento. Ok. Odpakowane. I tak, no oczywiście w takiej tutaj wytłoczce dostajemy gogle. One wyglądają w ten sposób. Jest tu nadruk producenta, jak i nazwa modelu. Wyjścia dwie anteny, złącza R P S M A. No i tutaj mamy konektory oraz bodajże głośnik albo wywietrznik. Dalej, tu jest taki uchwyt na kabel. I tak, same gogle mamy wykończone tutaj taką gąbką, ona jest miękka, naprawdę bardzo przyjemna. Gogle są co prawda dość małe. Ja może zaraz wezmę kłanumki, chociaż nie, porównamy potem z kłanumkami w dalszej części filmu. Są dość małe, chociaż muszę powiedzieć, że są całkiem wygodne. Przynajmniej na moją głowę są ok. Tutaj mamy paski, no, na których, ta, na których gogle będą trzymać się na naszej głowie. Ich długość możemy zmieniać. Tutaj nie ma problemu. Każde z tych trzech długości możemy zmieniać. Dobra, gogle sobie odłóżmy na bok, no i wrócimy za chwilę, a tym razem popatrzmy sobie, co jest dalej. No, jak widzieliśmy na obrazku przed chwilą, producent umieścił na obrazku gogle razem z takimi dwiema pięknymi antenami, z jednym patchem i z jednym, z jedną koniczynką. I ku mojemu zdziwieniu, proszę bardzo, raz, I proszę bardzo, dwa. <clears throat> Przepraszam. Takie dwie anteny dostajemy w zestawie. Yy, może je przybliżę. Oba ze złączem oczywiście R P S M A, tak żeby pasowały do gogli. Yy, koniczynka, no taka z obudową, z furibee nadrukiem. Yy, obydwie anteny są zrobione na takim fajnym kablu, yy, dość sztywnym, który możemy sobie dos-, yy, dowolnie zmieniać jego kształt, on się będzie trzymał. Yy, no tak, antena patch, antena patch, no jak, jak działa, yy, to czas pokaże i praktyka też. Przechodząc dalej, mm, antena patch jest zapakowana w tym woreczku, antena koniczynka jest zapakowana w osobnym woreczku. Dalej dostajemy zestaw kabli, one są oczywiście ładnie spięte, jak przychodzą. I dostajemy jeden kabel zasilający, końcówka z jednej strony taka, żeby pasowała do gogli, z drugiej strony mamy, się bodajże J S T nazywało, takie czerwone. Dajcie mi sekundę. Manualny fokus przełączę. O, taka oto końcóweczka. Yy, a po drugie mamy kabel, żeby sobie podłączyć zewnętrzne źródło wideo. Tutaj z tej strony czteropinowe, tutaj dwupinowe. Znaczy dwupinowe, yy, no zwykły jack. Znaczy jack, no. R C A. Przepraszam za zamotanie. I teraz tak. Yy, no nie dostajemy niestety przejściówki na X T sześćdziesiąt, czyli na coś, czego większość z nas używa. Tak więc ja sobie taką przejścióweczkę zrobiłem. Aha, no i jeszcze wspomnijmy o instrukcji. Mm, no instrukcja jak instrukcja, że specjalnie nie jest potrzebna, ewentualnie do rozszyfrowania, co znaczą przyciski. Zrobię przybliżenie. Yy, mamy tabelkę tutaj yy, z kanałami i yy, rekomendacje dotyczące zasilania. Producent rekomenduje zasilać gogle pakietem dwa lub, dwu lub trzycalowym. Ja używam trzycalowego, tysiąc trzysta miliamperogodzin. Na ile starcza, nie wiem, jeszcze ich te, tego gogli na tyle nie używałem, żeby, żeby móc to powiedzieć. Choć producent tu deklaruje, że na baterii trzycelowej dwa tysiące dwieście miliamperogodzin uzyskamy ponad osiemnaście godzin czasu pracy. Wow, sporo. No i baterię nie trzeba będzie długo ładować. Przyjrzyjmy się teraz może goglom bardziej, samym w sobie, bo tu mamy przyciski i teraz je zaraz rozszyfrujemy. Yy, otóż tak, mamy tu przycisk duży S, mamy tu M, B i C H. S <clears throat> służy do włączania autoskanowania. Tak, gogle yy, same się potrafią dostroić do częstotliwości, z której będzie najlepszy odbiór. Dalej mamy M, yy, czyli po, po przytrzymaniu wejdziemy do menu, a po naciśnięciu zmienimy źródło z wewnętrznego odbiornika na zewnętrzny. Tak samo B to jest band i C to jest channel.
One służą do zmiany, no oczywiście, pasma i kanału poszczególnego. I to z takiego yy, omówienia myślę tyle. Aha, nie tyle, bo przecież jeszcze jest rzecz najważniejsza, czyli ekran. Yy, tak jak pisałem na obrazku, mamy tu ekran przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala i rozdzielczości, uwaga, uwaga, tak, czterysta osiemdziesiąt dwieście siedemdziesiąt dwa piksele, czyli ekran yy, o takich samych parametrach jak ten w Quanumkach jeden. Z tym, że jest to bardzo dziwna rzecz, otóż yy, Quanumki jeden miałem, mam Quanumki dwa, mam Quanumki dwa Pro i mam yy, nie Quanumki i mam te gogle. I powiem wam szczerze, że o ile Quanumek V jeden nienawidziłem, po pierwsze był niewygodny, a po drugie ten wyświetlacz był beznadziejny, to o tyle w tych goglach rozdzielczość yy, dość niska, no powiedzmy sobie szczerze, yy, czterysta osiemdziesiąt na dwieście siedemdziesiąt dwa yy, nie przeszkadza mi aż tak bardzo. Muszę powiedzieć, że yy, przestałem aż na to taką uwagę zwracać. Dane na O S D są czytelne, co zresztą zobaczycie. Yy, I nie narzekam. Ta soczewka, yy, która tu jest, yy, obrazu <clears throat> nie zniekształca prawie w ogóle. Obraz jest bardzo ostry. I przede wszystkim dzięki temu, że yy, te gogle wykonane są z plastiku, to mm, wrażenie siedzenia yy, w którymś w środkowym rzędzie kina jest większe, ponieważ yy, nie jest tak jak w Quanumkach, że wszystko jest wykonane ze styropianu i są widoczne yy, różne zmarszczenia tego styropianu. To mnie dość denerwuje, ale tu jest właśnie to fajne. To pierwszy raz miałem okazję yy, doświadczyć czegoś takiego, że właśnie naprawdę mam wrażenie, jakbym siedział w kinie i patrzył, jak sobie latam. Yy, jest to bardzo fajne wrażenie. Yy, I tak, możemy sobie przejść zaraz do włączenia tych gogli. Yy, założę tylko koniczynkę, bo to będzie mi potrzebne, to zaraz kopter odpalę, żebyście zobaczyli, jak wygląda. Oczywiście <clears throat> widok z aparatu nigdy nie będzie taki fajny jak, jak na żywo. Yy, to jest największy minus <laughs> recenzowania gogli, że nie jestem wam w stanie w stu procentach oddać doświadczeń. Ale tak, weźmy sobie tu pakiecik. Jakiś czarny sobie weźmiemy, chyba jest naładowany. Czyli tak, użyjemy przejścióweczki. Zapinamy myk. Podpinamy tutaj gniazdko V in, a raczej D C, przepraszam. I podpinamy. Na goglach nie ma włącznika, yy, włącza się je po prostu podpięciem pakietu.
Dokładnie tak. Yy, z jednych rzeczy, których nie potrafię zrozumieć, yy, jest umiejscowienie gniazda u góry na zasilanie. Z jednej strony to po prawej stronie mamy takie, taki zaczep na ten kabel yy, i ja go użyję, ale z drugiej strony nie potrafię zrozumieć dlaczego. Nie można było tego tutaj od dołu zrobić. No cóż, najwidoczniej nie można było. Yy, I teraz tak, ja spróbuję to wykadrować tak, żebyście widzieli wszystko. Pozwólcie, że przybliżę. Niech się wyostrzy, pięknie. Dobra. Yy, to jeszcze fajnie będzie, jak odpalę kopter, więc dajcie mi sekundkę, ja odpalę i już zaraz będziecie wszystko widzieć. Dobrze, więc quada mamy odpalonego. Tak więc y, możemy zobaczyć, cóż tam na naszych goglach się będzie wyświetlało. Jak widać, na razie taniec mrówek. Tak więc naciskam przycisk S w tym momencie. Auto searching. Gogle nam szukają naszego kanału. I tak znaleziony jest. Yy, spróbuję zrobić tak, żeby wszystko było dobrze widać. Yy, Z waszej perspektywy mm, obraz wygląda naprawdę przyzwoicie, bo oczywiście aparat jest dość oddalony od tego. Yy, I tak też jest w rzeczywistości, że obraz jest całkiem, muszę powiedzieć, przyzwoity. Wyświetlacz jest jasny i jest tu coś takiego, coś innego niż jest w Quanumkach. Otóż w, yy, tutaj ten wyświetlacz ma jakby strukturę wyświetlacza AMOLED. Także yy, mi się wydaje, przynajmniej ja mam takie odczucie, że piksele nie są ułożone tuż obok siebie, tylko jakby po przekątnej. To jest takie dość dziwne wrażenie. Nie wiem, czy to soczewka przypadkiem takiego wrażenia nie daje, ale yy, przez to ta rozdzielczość nie denerwuje tak jak w Quanumkach yy, V jeden. Oczywiście w V dwa tego już nie ma, bo ma wyświetlacz o wiele większej rozdzielczości. Ale tak, yy, przejdźmy sobie teraz do menu, zobaczymy, co możemy w goglach ustawić. I ja przytrzymuję teraz przycisk menu i mamy. Możemy ustawić jasność obrazu, kontrast, także nasycenie koloru i ostrość. Przepraszam, znikło. Teraz sobie możemy coś zmienić dla przykładu. Zmieniamy sharpness. Teraz naciskam przycisk od zmiany kanału na przykład, a zmniejszamy przyciskiem od zmiany no, kanału i pasma. Tak więc teraz zmieniamy ostrość, na przykład, chociaż to jest oczywiście elektroniczne tylko i nie jest to specjalnie jakoś super widoczne.
Oprócz... A widoczne są tylko zakłócenia na moim O S D. Możemy też sobie zmienić język. A, przepraszam, nie ten guzik. A, i już zakłóceń nie ma w magiczny sposób. <clears throat> Bardzo mnie to cieszy. Prawdopodobnie zły kanał yy, nacisnąłem przez przypadek, dobra. Więc menu w goglach jest całkiem podstawowe. Nie jest tu specjalnie dużo opcji, jest wszystko, co, co może być nam potrzebne. Języka chyba nikt nie będzie zmieniał. No mówię, są dostępne podstawowe opcje i tu jest bez żadnych udziwnień. I myślę, że takie właśnie powinny być yy, gogle, po prostu działać prawidłowo. A te takie są. Yy, Co do odbiornika i tego, jak on działa, yy, to pokażę czas, bo będę ich używał jako swoich głównych gogli. I myślę, że za tydzień, dwa yy, wrzucę opinię, jak, jako można powiedzieć, użytkownika już po pewnym czasie. Ale myślę, że z takich pierwszych yy, z, spostrzeżeń to będzie tyle, myślę, na dzisiaj. Yy, no i tak, i podsumowywując, yy, gogle z tego co widziałem kosztują około pięćdziesiąt dolarów, coś takiego. Yy, na tą chwilę, jeżeli miałbym te pięćdziesiąt dolarów, yy, nie pamiętam ile kosztują kłanumki, więc nie dam jednoznacznej opinii, dopiero jak ich poużywam, yy, wydam moją jednoznaczną opinię, czy warto, czy nie warto, moim zdaniem. Ale na tą chwilę jest nieźle. Muszę przyznać, że spodziewałem się tragedii. No bo umówmy się, marka FuriBee nie jest jakoś specjalnie u nas rozpowszechniona. <clears throat> Przepraszam. Więc spodziewałem się o wiele gorszego. Po pierwsze wykonania yy, i po drugie nie sądziłem, że te gogle mogą się do czegoś nadawać. Myślałem, że mm, będą aż tragicznie niewygodnie, a zaskoczył mnie ten miły materiał. W środku jest gąbka, a to jest obszyte takim materiałem, co jest, co jest bardzo fajne. Yy, no na razie mankamentem, do czego się mogę przyczepić, jest umiejscowienie tego yy, <clears throat> no, gniazdka na zasilanie, chociaż teraz tak myślę, że można to pociągnąć pod zaletę, bo przynajmniej sobie nie pociągniemy i nam się nie urwie. I nam yy, nie odłączy zasilania. Przez to, że kabel jest trzymany tu po prawej stronie, a to wchodzi u góry, więc z uznaniem tego za wadę jeszcze się wstrzymam. Yy, za wadę myślę, że... Znaczy wadę. Mógłby producent dorzucić też przejściówkę na X T sześćdziesiąt, ale umówmy się, te gogle to nie są fatrzarki za nie wiadomo ile pieniędzy. Tak więc to myślę, że można przeżyć. Na pewno ogromnym plusem jest to, że dostajemy dwie anteny. To jest jak za cenę pięćdziesięciu dolarów około yy, bardzo fajny dodatek, biorąc pod uwagę, że fatrzarki za dolarów trzysta czterysta nie przychodzą nawet z odbiornikiem. Tak więc to jest takim dobrym zaskoczeniem, fajnym, zwłaszcza że te anteny wyglądają całkiem porządnie.
Yy, I tak, myślę, że to będzie na tyle. Film z, z, z moją, że tak powiem, opinią końcową pojawi się za jakiś czas. I myślę, że na razie będę ich używał. No i tak jak mówię, do zobaczenia w kolejnym filmie. I to będzie na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli ktoś by był zainteresowany zakupem tych gogli już w tym momencie, w opisie wklejam link do sklepu gearbest kropka com. Tam możecie te gogle nabyć. Ja jeszcze raz dziękuję sklepowi za możliwość ich testowania. Tak więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję za uwagę i cześć.